Witam ponownie serdecznie, Jacek Skrzypczyński i Energia Zaangażowania, odcinek 5 i ostatni, chociaż być może jeszcze coś dogram, bo rozkręciłem się trochę w tym. Energia duchowa jest w dzisiejszym temacie, czyli ta energia, która jest nam najbardziej potrzebna, a jednocześnie najtrudniej uchwytna. Co to jest według tych, którzy tym się zajmują? Nie ma to związku specjalnego z religią, choć może. Przede wszystkim jest to twoja osobista wizja na przyszłość i w tym również twoja osobista misja, po angielsku purpose. Ta wizja i misja muszą być bazowane na twoich osobistych wartościach i oczywiście, żeby tą energię mieć, musisz być spójny, spójna ze swoimi wartościami. I w końcu trzeci obszar energii duchowej to twoja tożsamość i spójność z twoją tożsamością. Po pierwsze, w każdym z tych wypadków musisz wiedzieć, jaka jest twoja wizja, jakie są twoje wartości, jakie są twoje tożsamości dokładnie, bo inaczej oczywiście będziesz błądził, błądziła w ciemnym lesie. Innymi słowy, energia duchowa wynika ze zintegrowanego charakteru. Mówi się o mięśniach duchowych, takich jak pasja, zaangażowanie, spójność wewnętrzna i uczciwość. Z tego wynikają takie rzeczy jak balans zaangażowania i dbania o siebie. Jeżeli jesteś niezbalansowany i myślisz tylko o sobie, no to niewiele zrobisz, a jeżeli jesteś tylko zaangażowany w działania, to z kolei nie dbasz o siebie, co bardzo wielu ludziom się zdarza. Dlaczego warto? Energia duchowa może przezwyciężyć najrozmaitsze blokady fizyczne, emocjonalne i mentalne. Znacie przypadki inwalidów. Ja w swojej książce opisuję inwalidkę niewidomą, która chodzi po górach i po głębokich jaskiniach z najbardziej znanymi francuskimi wspinaczami. Ta dziewczyna naprawdę opisuje dokładnie, jak się tam przemogła, jak zaczęła to robić, jaką ogromną radość miała z tego, że przezwyciężyła właśnie swoje słabości. Matki, które ratują swoje dzieci spod ciężkich samochodów, podnosząc te samochody i tak dalej. To wszystko są przykłady tej energii najgłębszej, tej energii duchowej. Badania, o których w pewnym momencie mówiłem, jakie są najważniejsze kompetencje menadżerów, i z tych badań wyszło, że odwaga menadżerska i odporność psychiczna. No skąd one się biorą? Właśnie podstawą ich jest ta energia duchowa. Słaby duch, słaba odporność psychiczna i słaba odwaga.
Na przykład Sołżenicyn w archipelagu Gułag opisuje, jak ci różni więźniowie radzili sobie z różnymi bardzo trudnymi dla nich sytuacjami. Opisuje szczególnie na jednej stronie, to dla mnie był niesamowity opis człowieka, który siedział chyba w tym gułagu już ponad 20 lat, ale cały czas było widać w nim taką super klarowność, taką super połączenie z własnym duchem i on nie miał żadnych problemów. On po prostu był, zaakceptował to, co jest i dzięki temu mógł spokojnie przeżywać to, co było naprawdę bardzo trudne dla wszystkich innych. Energia duchowa jest podłożem pasji, poświęcenia i wytrwałości, bo nasz duch wie, dlaczego robimy to, co robimy. Doskonale to pokazuje Simon Sinek, pokazując tak zwany złoty krąg. Najważniejsze pytanie to jest zawsze dlaczego, czyli why. Jeżeli nie masz dobrej odpowiedzi na to pytanie, dlaczego robisz to, co robisz, to twój duch nie będzie miał motywacji. Słynne powiedzenie angielskie he who knows why can bear almost anyhow, czyli kto zna swoje dlaczego, może wytrzymać jakiekolwiek jak, czyli jakąkolwiek trudną sytuację. Odnosi się to oczywiście również teraz do koronawirusa, do tego, że są momenty w życiu, prawie każdy ma te momenty, że traci pracę, traci partnera, traci pieniądze, traci bardzo wiele innych rzeczy. Jeżeli podczas tych strat zachowujesz się spokojnie i jesteś rzeczywiście głęboko w sobie spokojny, to znaczy, że twoja energia i siła duchowa jest wysoka. A jeżeli nie ma tego ducha w tobie albo w twoim zespole, bo cały czas my mówimy też o zespole, że zespół też ma swojego ducha zespołu, to po prostu jesteśmy stłamszeni, co opisuję w mojej najnowszej książce. Jest tam cały rozdział o tym, jak stajemy się stłamszeni, czyli i zgaszeni, czyli po prostu psychika zawodzi, motywacja umiera, a duch jest zgaszony. Może powiem, jakie są symptomy, jeżeli masz tego ducha silnego, masz tą energię duchową. Po pierwsze, wiesz, co robić, znasz swój kierunek, nie wahasz się ciągle z decyzjami i dzięki temu zaznajesz spokój na głębszym poziomie. Nie lękasz się nieznanego, nawet lubisz nieznane, bo wiesz, że to ciebie rozwija. I to jest podstawa tej odwagi menedżerskiej, o której myślałem. I podstawa głębokiej odporności psychicznej. Jesteś połączony ze swoim otoczeniem, jesteś połączony ze światem. Czujesz, że to, co robisz, wpływa na cały świat, ale cały świat wpływa na ciebie. Także nie podejmujesz tych egoistycznych decyzji tylko coś dla siebie, a jednocześnie inna osoba może na tym ucierpieć. Nie walczysz o jakieś stanowisko, bo ono się tobie należy, tylko na spokojnie z takiego głębokiego poziomu patrzysz, czy rzeczywiście to stanowisko jest dla ciebie, czy ta druga osoba nie jest bardziej kompetentna, czy nie będzie lepiej, że ona to będzie na przykład robiła. Ja tutaj mówię o takich zawodowych sytuacjach. Z energią duchową często potrafisz rezygnować i odpuszczać.
Bo wiesz, że upieranie się przy czymś, przy swojej racji na przykład, nie ma wielkiego sensu. Wiesz, że wszechświat, świat w ogóle, czy twój zespół, czy twoja firma często ma rację, a to niekoniecznie jesteś ty. Czyli potrafisz bardziej spokojnie przyjmować wszystkie rzeczy, które dla innych mogą oznaczać porażki albo że coś się nie udało. Ale z energii duchowej mówisz, nie, spokojnie, to jest element tego procesu, to jest kolejna moja lekcja. Może się czegoś tutaj nauczyłem dzięki tej porażce, dzięki temu, że to się nie udało. Może za następnym razem zaoszczędzę ileś pieniędzy, bo teraz popełniłem ten głupi błąd finansowy jakiś, czy coś takiego. Czujesz, że jesteś częścią całości i dbasz bardziej o całość niż tylko o siebie. Wiesz, że wszystko przemija w życiu tak naprawdę i akceptujesz to. Także jeżeli przychodzą te różne osobiste tragedie i tak dalej, też jesteś w miarę spokojny. Masz taki spokój wewnętrzny, wynikający właśnie z doświadczenia. My alpiniści, jeżeli na przykład spadnie na nas lawina czy coś, zawsze się pytamy kolegi, żyjesz? Żyjesz. Żyjemy? Żyjemy. No okej. I to jest wystarczający powód do tego, żeby być zadowolonym z życia. Że ono w ogóle jest. A jeżeli przynosi jakiś ból, czy jakieś trudne momenty, to znaczy, że to jest element naszego doświadczenia, element naszego uczenia i to nam przyniesie pewnego rodzaju korzyści. A żeby to zobaczyć, to naprawdę trzeba być mocno w sobie ugruntowanym. Jeżeli ktoś na ciebie narzeka, krytykuje albo twój projekt, albo twój zespół, to jest jego opinia. Nie musimy się tymi opiniami tak bardzo przyjmować. Oczywiście bierzemy je pod uwagę, może są prawdziwe, ale jesteśmy scentrowani w sobie, ugruntowani i nie wahamy się jak chorągiewka na wietrze, bo ktoś coś nam nowego powiedział. Idziemy w swoim kierunku, spokojnie, nie gubiąc siebie. I w końcu z prostszych rzeczy jesteśmy scentrowani, jesteśmy tu i teraz w centrum swojej siły. Jesteśmy ugruntowani, stoimy mocno na nogach. I najważniejsze chyba, jesteśmy zintegrowani. To znaczy mamy wartości, mamy wizję, mamy kierunek i postępujemy zgodnie z tym. Jeżeli nie postępujemy zgodnie z tym, to oczywiście zadajemy cios własnej energii duchowej, własnemu duchowi. No i oczywiście wtedy będziemy niezadowoleni, wtedy będziemy sfrustrowani i tak dalej. Tylko tego nie widać na początku.
Więc wszelkie rodzaje kłamstwa na przykład, czy jakieś takie polskie oszukiwanie tu, że jesteśmy sprytniejsi, to wszystko wróci <laughs> z naszą karmą, ale ta nasza karma to przede wszystkim jest to, że my sami będziemy się z tym źle czuć. Chyba że jesteśmy psychopatami, oni się wtedy z tym źle nie czują, ale to jest zupełnie osobny temat. I na końcu pomysły, co możecie zrobić, żeby ten rodzaj energii wzmocnić. Więc przede wszystkim to, co mi przyszło wczoraj do głowy. Zatrudnij coacha i umów się z nim na coaching przez duże C. Coaching przez duże C to jest właśnie głębokie wejście w ciebie i odkrycie na nowo twojej wizji i twojej misji, twoich wartości i twojej tożsamości. To zajmuje trochę czasu, to nie jest jedna sesja, tu trzeba się nastawić na wiele sesji, żeby do tego dojść. Tu trzeba mieć tę sesję w bardzo spokojnym miejscu i być naprawdę zrelaksowanym i tak dalej, ale jak do tego dojdziecie, to będziecie to mieli. I być może macie już jakieś swoje wartości od rodziny i w ogóle od otoczenia i tak dalej, ale to chodzi o to, że to mają być wasze wartości, nie wartości rodzinne, narodowe, krajowe, religijne czy jakiekolwiek inne, ale wasze, wasze. I potem jest taki etap, który zawsze robię z zespołami, że te wartości uspójniacie z wartościami zespołowymi albo firmowymi. Zawsze to jest możliwe. To nie chodzi o to, żeby wszystkie te wartości były dokładnie takie same, ale jeżeli chodzi o pracę, część tych wartości ma być spójna z tym, co jest w waszym zespole i w pracy. Także bardzo warto to zrobić z zespołem. Ja zawsze robię ten proces z zespołem. Z tego wychodzi tak zwany team charter, czyli takie zasady zespołu i dzięki temu mamy konkret. I możemy się tego konkretu trzymać. Jeżeli nie mamy tego konkretu, nikt nam nie może dać żadnego feedbacku, no bo na jakiej podstawie, jeżeli nie wie, w którym kierunku my dążymy. Na obozach, które robiłem z trudną młodzieżą dawno, 20-30 lat temu, to każdy sobie taką kartkę nakładał na pierś, na tej kartce pisał, nad czym pracuje, jaki jest jego kierunek, co chce osiągnąć. W związku z tym każdy inny mógł mu dać na ten temat feedback. Rano i wieczorem poświęć czas na to, żeby połączyć się ze swoim duchem i zastanowić się, na czym ci zależy najbardziej, co jest dla ciebie ważne w tym dniu i czego będziesz się trzymać. To warto sobie zapisać. 3. Wypracuj swoje wartości, misję, wizję i trzymaj się tego. Ta spójność to jest najważniejsza rzecz. Niespójni ludzie chorują psychicznie, fizycznie, załamują się, bo nie są naprawdę powiązani ze swoim duchem. 4. Żeby to osiągnąć, to spędź czas tylko ze sobą.
Tam wtedy możesz się głębiej zaznajomić ze swoim ja, jak ono reaguje, na czym mu zależy i rób to regularnie. 5, żeby to jeszcze wzmocnić, to prowadź osobisty notatnik, taki pamiętnik, taki notatnik, co się dzieje, co się dzieje, nie co masz zrobić i czy to zrobiłeś, tylko co z tobą się dzieje, co z twoim ja się dzieje. To bardzo pomaga zagłębić się w sobie. 6, jeżeli masz jakieś wakacje, urlop, jakieś kilka dni wolnego, spędź je sam, sama. Najlepiej w lesie, w naturze, albo gdzieś w miłym miejscu, ale tam, gdzie nie będziesz kontaktowała się z innymi ludźmi. Wtedy znowu będziesz lepiej czuć siebie i mogła z sobą rozmawiać, de facto się wtedy z sobą rozmawia i odkryjesz wiele niesamowitych rzeczy o sobie. 7. Znajdź przyjaciela, takiego buddy, z którym będziecie sobie mówić całą prawdę i tylko prawdę. Czyli jak on coś będzie widać, szczególnie w zakresie niespójności, że nie jesteś spójny tego, co chcesz, albo z tym, co mówisz, to on, ona od razu ci zwróci uwagę. Ja takiego przyjaciela mam, to działa naprawdę niesamowicie. Jesteśmy jak dwóch wojowników, którzy trzymają się swoich zasad, tych zasad życiowych, a jeżeli trzeba, to poddają je w wątpliwość i je zmieniają. 8. Zapewnij sobie regularny feedback twojej spójności pomiędzy tym, kim jesteś, co mówisz, a tym, co robisz rzeczywiście. Bardzo przydatne. Taki feedback możesz uzyskać od swoich pracowników. W naszym systemie coachingu Marshalla Goldsmitha uzyskujesz ten feedback 360. Ten feedback naprawdę musisz być regularny, czyli minimum raz na miesiąc, bo jeżeli to jest raz na rok, no to oczywiście zapominasz o tym. A jeżeli jest często, to co chwilę sobie przypominasz i w związku z czym znowu próbujesz wrócić na swoją właściwą ścieżkę. Dalej, zobacz, co najbardziej lubisz robić i koniecznie to rób. Koniecznie to rób jak najczęściej. Ja lubię się wspinać, więc wspinam się. I to mi przynosi szczęście, bo właśnie ta energia ducha jest połączona z naszym szczęściem. Wtedy odczuwamy szczęście. Jeżeli przynajmniej trochę robimy tego, co nam przynosi szczęście, ale systematycznie. Jeżeli tylko robimy to, co musimy robić, no to będzie nasz duch z tego niezadowolony, bo nie podąża swoją ścieżką. Jeżeli chodzi o pracę, nawet jeżeli praca już jest nudna, jeżeli już się ciągnie, to jest kwestia znalezienia czegoś w tej pracy, czym się fascynujemy. Coś, co jest dla jednego człowieka nudne, dla innego może być nienudne, bo po prostu się skupił na doskonaleniu tego projektu, tego narzędzia czy siebie w tej niby nudnej pracy. I nagle jest kolejny, głębszy poziom fascynacji tą pracą, która wydawała się przed chwilą nudna. Bardzo dobra rzecz.
Dalej, jeżeli coś ci doskwiera, coś ciebie boli tak głęboko, spróbuj dociec, jakie ma to duchowe znaczenie. Spróbuj dociec, co duch ci pokazuje przez to, że na przykład kręgosłup cię boli. Może tak jak ja, jesteś kompletnie wykończony, bo się przepracowałeś i czas na odpoczynek. Bo takie sytuacje mam, ja to opiszę w jednej z kolejnych książek, bo to naprawdę był niesamowity sygnał. Także jak macie jakąś chorobę, jakąś trudność, to niekoniecznie tylko idźcie do lekarza, czy do psychologa, czy próbujcie rozwiązać ten problem, ale zastanówcie się nad głębszym znaczeniem tego waszego problemu na waszej ścieżce duchowej. Kolejną rzecz. Praktykuj bycie w swoim centrum. Możesz się ugruntować i być w swoim centrum i to możesz poczuć. Jeżeli nie wiesz jak, to musisz potrenować trochę z coachem, bo to nie jest takie super proste. I to, co się z nami staje, to jest albo oddajemy to nasze centrum, czyli swojego ducha na chwilę komuś innemu. Na przykład ktoś dominuje i nam zabiera tego ducha i my wtedy już wpadamy w tą czynność, tą pracę, w tą bycie z kimś innym, ale zatraciliśmy poczucie własnego ducha. Albo to my zabieramy, zagarniamy czyjegoś ducha. Często to robimy z dziećmi, to jest najłatwiejsze. O, ty jesteś tu, masz to robić, rób teraz i tak dalej. A nie czujemy, co to dziecko potrzebuje. Albo nasz partner, albo nasz partner biznesowy. Musimy bardzo wyraźnie jakby oddzielać siebie od innych i czuć siebie jak najczęściej. Wiem, to może być trudne, ale dlatego warto chodzić na te szkolenia, programy, czy mieć coacha, który nam to pomoże zrobić. I ostatnia rzecz, regularnie mierz swoje zaangażowanie w pracę i życie. I jak zobaczysz, że spada, no możesz to robić na skali od 0 do 10. Jak zobaczysz, że to zaangażowanie wyraźnie spada, to szukaj pomocy. Coacha, mentora, szefa, przyjaciela i tak dalej. I poprawiaj swój kurs, tak żebyś był znowu zaangażowany. Bo jak długo jesteś mało zaangażowany nisko, to stajesz się, tak jak powiedziałem, tym zombie, że niewiele co robisz, albo wpadasz w depresję i może być jeszcze gorzej. Więc spadnięcie na skali powiedzmy od 0 do 10 poniżej 4 to już jest bardzo wyraźny sygnał, że coś nie gra. Że musisz wziąć odpoczynek, że musisz coś zmienić, że musisz zwiększyć różnorodność, że coś tu nie gra. I to wszystko, co mówię, jest więcej warte niż jakiekolwiek pieniądze. Pieniądze zależą od twojego zaangażowania. Jeżeli twoje zaangażowanie spadnie, to przestaniesz zarabiać takie dobre pieniądze. To cię zwolnią.
Oczywiście niektórym się udaje trochę przeżyć przez pewien czas, ale to nie trwa wiecznie i jeżeli zbyt długo czekasz z korektą swojego kursu, tak jak ja zbyt długo czekałem, to ten upadek jest znacznie bardziej spektakularny. I przy spektakularnym upadku jest trudno się podnieść. Więc możesz tak na siłę się trzymać kurczowo czegoś, stołka na przykład, przez 5, 10, 15 lat, aż w końcu jesteś zupełnie wyczerpany i wtedy spadasz, już nie masz żadnego stołka. A możesz, tak jak w szachach, ja gram w szachy, dlatego znam to, wycofać się na chwilę, trochę zmniejszyć to swoje zaangażowanie na siłę, a zwiększyć to swoje zaangażowanie z pasji. Trochę zmienić coś, czasami wystarczy naprawdę bardzo drobną rzecz w pracy zmienić, tak jak to często robią w Anglii, gdzie przydzielają ci kolejne różne stanowiska, gdzie nigdy nie jesteś cały czas na tym stanowisku samym. I nagle okazuje się, że wszystko jest zupełnie fajne. Czasami możesz coś zmienić w życiu osobistym. Czasami możesz więcej robić tego, co lubisz. Zacznij, zwróć do tej gry w tenisa, czy w ping-ponga, czy tańca, cokolwiek lubisz robić i zobaczysz, że to cię naładuje energią. Musisz znajdować rzeczy, które ładują cię energią. Najlepiej takie, które ładują cię energią na wszystkich poziomach. Już na przykład powiem o tym tańcu, albo o tej jodze, albo o bieganiu. Wszystkie te rzeczy mają aspekt fizyczny, ale one również uspokajają emocje, one również uspokajają umysł i one również mają aspekt duchowy, bo wtedy bardzo jesteś ze sobą, w swojej energii. To wszystko na razie. Życzę Wam spójności ze sobą. Życzę Wam takiej spójności, żebyście bardzo dobrze siebie czuli, a w związku z tym byli w swoim życiu w pełni zaangażowani. A kiedy nie jesteście zaangażowani, zrobienie sobie chwilę przerwy, zmiana kanału i wtedy znów powrót do pełnego zaangażowania i wspaniałego życia i wspaniałej pracy. Bardzo dziękuję. Jacek Skrzypczyński, Energia Zaangażowania.